Dzień dobry! Dzisiaj zapraszam Was do kuchni Obżarciucha na schab gotowany w mleku. Jest to wyborna domowa wędlina. Już nieraz robiłem schab z tego przepisu. Taki schab często robię i wykorzystuję go na kanapki lub kroję na pół misek, kiedy mamy gości. Polecam ten przepis. Do przygotowania schabu gotowanego w mleku potrzebuję schab w kawałku, mleko, ziele angielskie, liście laurowe, sól, majeranek, czosnek suszony, słodką paprykę, pieprz mielony, ostrą paprykę i suszony lubczyk. Jeżeli jeszcze nie subskrybujecie kanału, to Was do tego zachęcam. Kliknijcie dzwoneczek, żeby być na bieżąco z kolejnymi filmami. Do miseczki wsypuję 1,5 łyżeczki soli. Dodaję łyżeczkę majeranku, pół łyżeczki pieprzu czarnego mielonego. Wsypuję łyżeczkę suszonego lubczyku, łyżeczkę słodkiej papryki i łyżeczkę suszonego czosnku. Dodaję jeszcze pół łyżeczki ostrej papryki. Przyprawy ze sobą mieszam i za chwilę będę nimi nacierała schab. Umyty schab osuszam ręcznikiem papierowym. Mam tutaj kilogramowy kawałek schabu. Schab kładę na folii spożywczej i obsypuję go z każdej strony przyprawami. Schab szczelnie owijam w folię i wstawię go do lodówki na 24 godziny. Taki schab w lodówce powinien spędzić minimum 12 godzin, a najlepiej jak odpoczywa w przyprawach przez dobę. Schab spędził w lodówce prawie dobę. Odwijam go z folii i zostawię na godzinę na blacie, żeby się ogrzał do temperatury pokojowej. Zimny schab wyciągnięty z lodówki i od razu dany do gotowania będzie potrzebował więcej czasu na to, żeby się ugotował. Do garnka wlewam litr mleka. Dorzucam 4 kulki ziela angielskiego i wrzucam 3 liście laurowe.
Mleko zagotowuję. Do gotującego się mleka wkładam schab i dolewam tyle wrzątku, żeby schab był cały przykryty. Tak przygotowany schab doprowadzam do zagotowania i jak zacznie się gotować, to gotuję go na średniej mocy palnika przez 30 minut bez przykrycia. Mleko ma się cały czas gotować. 30 minut minęło, palnik wyłączam i przykrywam garnek ze schabem. Schab w mleku zostawiam teraz na godzinę. Godzina minęła, pora wyjąć schab z garnka. Schab z mlekiem jest nadal ciepły. Ostrożnie wyjmuję schab na ręcznik papierowy. Na schabie mam taki kożuch z mleka. Ściągam go i schab osuszam ręcznikiem papierowym. Schab jest jeszcze ciepły, ale zobaczcie, ładnie się kroi, nie rozpada się. W środku też wygląda bardzo apetycznie. A wy robicie takie domowe wędliny? Taki schab znakomicie sprawdzi się na kanapki zamiast zwykłej szynki ze sklepu. Można go pokroić na półmisek z wędlinami, kiedy zjawią się goście. Znakomicie smakuje podany z sosem, na przykład chrzanowym. Niektórzy taki schab kroją w plastry i podają go na ciepło do obiadu. U nas zdecydowanie wygrywa w wersji na zimno jako wędlina. Spodobał Ci się przepis? Daj łapkę w górę i zostaw komentarz. Po więcej smacznych przepisów zapraszam na mój kanał i bloga Obżarciuch. Chcesz być na bieżąco? Subskrybuj kanał Obżarciuch.